Siemanko, z tej strony Kura Workout. Dzisiejszym tematem filmiku jest rozciąganie statyczne. Ostatnio przy rozgrzewce pokazałem Wam rozciąganie dynamiczne, które robicie przed treningiem. Rozciąganie statyczne robicie zaś zawsze po treningu. Przynosi Wam takie korzyści jak powrócenie mięśni do pierwotnego stanu, czyli mięśnie się wydłużają przy rozciąganiu statycznym, co pozwala na lepsze krążenie krwi, lepsze dostarczanie wartości odżywczych, co za tym idzie lepsza regeneracja i mniejsza szansa na kontuzję przy kolejnych treningach. Jeżeli chodzi o to, kiedy powinniśmy robić rozciąganie, takie rozciąganie można robić po treningu, z tym, że bardzo krótkie sesje tego rozciągania, czyli maksymalnie do 30 sekund na daną partię mięśniową i też nie mocno się dociągamy, tylko leciutko tak, aby odprężyć nasze mięśnie, zgubić to napięcie po treningu. Nie rozciągamy się długo i mocno z tego względu, że podczas treningu zbierają nam się mikrouszkodzenia w naszych mięśniach i przez takie mocniejsze i dłuższe rozciąganie możemy sobie po prostu pogłębić te mikrouszkodzenia, co może doprowadzić nawet do kontuzji. Dlatego najlepiej od razu po treningu zrobić sobie rolowanie. Do rolowania zrobię kolejny filmik oddzielny, ponieważ też sporo rzeczy będę miał do powiedzenia. A lepszą porą na takie rozciąganie statyczne będzie na przykład 4-5 godzin po sesji treningowej, czyli na przykład jeżeli robimy sobie o 17-18 trening, to możemy sobie zrobić takie już mocniejsze rozciąganie, dłuższe, koło godziny 23, 24, albo najlepiej na kolejny dzień, gdzie już nasze mięśnie będą prawie w pełni zregenerowane. Jeżeli robimy sobie na przykład to rozciąganie nie od razu po treningu, tylko na przykład w tej przerwie 4-5 godzin lub na kolejny dzień, to zawsze musimy pamiętać o tym, że przed rozciąganiem statycznym musi być rozgrzewka, mogą to być aeroby, może to być rozciąganie dynamiczne, które przygotuje nas do tego rozciągania statycznego, gdzie będziemy mieć już podwyższoną temperaturę naszego ciała, nigdy na zimnym ciele nie rozciągamy się statycznie. Teraz pokażę Wam wszystkie ćwiczenia rozciągające, które ja sobie wykonuję i tak jak mówiłem, od razu po treningu, jeżeli robimy sobie sesję, to maksymalnie do 30 sekund rozciągamy się w danej pozycji, a jeżeli robimy sobie rozciąganie oddzielnie, 5 godzin po treningu lub na kolejny dzień, możemy sobie robić sesję nawet od 1,5 do 5 minut na daną partię mięśniową.
A więc pokazałem Wam sporo ćwiczeń rozciągających. Mam nadzieję, że z tych wszystkich ułożycie sobie jakiś tam zestaw, który będziecie systematycznie powtarzać, do czego Was zachęcam, ponieważ każdy, kto myśli o sporcie na dłuższą metę, chce unikać kontuzji, szybko się regenerować, powinien się rozciągać, powinien się rolować. O rolowaniu nagram jeszcze oddzielny filmik. Jeszcze chciałem powiedzieć, że całe ciało jest połączone, czyli wszystkie mięśnie jakby tworzą całość i jeden na drugi oddziałuje. Nawet jeżeli mamy spięcie w stopie, może to oddziaływać na nasze plecy, barki, nawet kark, szyję, bóle głowy. Bardzo mocno się na tym nie znam, ale chcę Wam uświadomić, że coś takiego istnieje. Dlatego jeżeli macie na przykład bóle w łokciu, niekoniecznie musi coś tam być z łokciem, mogą to być przedramiona, za duże napięcie w przedramionach albo tricepsie, bicepsie, więc nie skupiajcie się tylko na tym, co Was boli, tylko rolujcie, rozciągajcie całe ciało. Ja na przykład mocno mam pospinane nogi, biodra, pomimo tego, że ich nie ćwiczę, ale przy pozycjach statycznych tak naprawdę napięcie jest mega mocne, przy planchu straddle jest mocne napięcie w biodrach, całe nogi, więc i przód mam pospinany, i tylnie pasmo, i biodra, i to się przerzuciło na bóle w prostownikach. Jakieś 2 miesiące rozciągam już i roluję bardziej właśnie nogi, biodra i jest naprawdę dużo, dużo lepiej. Jeżeli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, o czym mogą być kolejne filmiki. Osoby nowe zapraszam do subskrypcji mojego kanału, osoby, które nie wiedzą, jak ćwiczyć, jak ułożyć swój plan treningowy, zapraszam na priv, na mój fanpage, pomogę w tej sprawie. Siła z Wami i do kolejnego odcinka.